To nie była moja wina, dobrze o tym wiesz. Nowy dzień, coś się zaczyna, więc się z tego ciesz. Tak naiwnie uwierzyłem i to wciąga mnie. To co złe niech szybko minie, chcę odzyskać cię. Światłem myśli cię przywołam, wiem, że jesteś tam. Nie zamykaj drzwi i pozwól, nie chcę zostać sam. Dla mnie to są drzwi do raju, przeznaczeniem mym. Serce karmisz pokusami, dobra jesteś w tym. Ty nie czekasz na półprawdy, to nie na to czas. Stracić głowę można łatwo, to spotkało nas. Podnieś kartę z talii życia, kolor to czy pas. Każdy dzień niech cię zachwyca, spróbuj jeden raz. Może ważny powód masz, by powiedzieć nie. Choć się będę bardzo starał, nie przekonam cię. Prześladuje mnie dylemat, wątpliwości mam. To jest dla nas trudny temat, ech nie poddam się. Przyjdę z duszą na ramieniu, nie zobaczysz jej. Serce otwórz niewzruszone, mnie pokochać chciej. Zapomnimy stare grzechy, czas ukoi ból. Jeśli zechcesz już na zawsze, będę tylko twój. Ty nie czekasz na półprawdy, to nie na to czas. Stracić głowę można łatwo, to spotkało nas. Podnieś kartę z talii życia, kolor to czy pas. Każdy dzień niech cię zachwyca, spróbuj jeden raz. Może ważny powód masz, by powiedzieć nie. Choć się będę bardzo starał, nie przekonam cię. Prześladuje mnie dylemat, wątpliwości mam. To jest dla nas trudny temat, ech nie poddam się. Przyjdę z duszą na ramieniu, nie zobaczysz jej. Serce otwórz niewzruszone, mnie pokochać chciej. Zapomnimy stare grzechy, czas ukoi ból. Jeśli zechcesz już na zawsze, będę tylko twój. Ty nie czekasz na półprawdy, to nie na to czas. Stracić głowę można łatwo, to spotkało nas. Podnieś kartę z talii życia, kolor to czy pas. Każdy dzień niech cię zachwyca, spróbuj jeden raz. Może ważny powód masz, by powiedzieć nie. Choć się będę bardzo starał, nie przekonam cię. Prześladuje mnie dylemat, wątpliwości mam. To jest dla nas trudny temat, ech nie poddam się. Przyjdę z duszą na ramieniu, nie zobaczysz jej. Serce otwórz niewzruszone, mnie pokochać chciej. Zapomnimy stare grzechy, czas ukoi ból. Jeśli zechcesz już na zawsze, będę tylko twój.